No to chyba, no dobra, no.
A po prostu nie wezmę tego watu do siebie, tylko...
I kiedy chcesz się tu wprowadzić?
W grudniu, styczniu jakoś.
Co zostało do zrobienia?
No, poszpachlować, pomalować panele.
Gładzie, pomalować i panele.
I kuchnia, no i w sumie jak kuchnia będzie, to już git.
I wpierdolić kuchnię, że meble. A masz już zamówione albo coś?
Nie, jeszcze nie, ale to tam w sklepie jest, ze sklepu wezmę to.
A ty nie myślałeś, żeby biurko sobie tu postawić?
Znaczy no, wolałem, żeby osobno było, w osobnym pokoju.
No ale na przykład twoja by chciała
I ty tu będziesz mieszkał z dziewczyną?
No, no to właśnie, no to kanapę ma, nie?
odpocząć. A.
<laughs>
Ty nie pomyślałem na ten temat.
Kurwa, ale będzie się ciężko grało na kompie. Laska będzie chciała iść spać, a ty będziesz też musiał iść spać.
No, no, no to jest racja.
Nie będzie kurwa grania po nocach.
Zawsze jest jeszcze kanapa.
Z kim? No David ma
Dobra, chowam.
No tu byś mógł pomyśleć na takim...
dziewczynę już. Już długo ma tą dziewczynę. Ile ty już jest, ile ty już jesteś swoją dziewczyną?
A no to tak.
No trochę jest, no przecież...
Nie wiem, z osiem, no z trzy lata jakoś.
A ty powiedziałeś wreszcie jej imię, czy nie?
Nie, no nie, chyba nie mówiłem.
Nie mówiłeś, okej, czyli będę mówił dziewczyna.
Co, jedziemy?
Dobra.
No jadymy, nie?